Wszystko w porządku, do przodu.
Była rozgrzewka rano, trening.
Był trening, waga zrobiona, ja się szykuję na jutro.
Czekamy.
A teraz czekamy, tak. Teraz sobie oglądamy miejscowe.
Idę tutaj pogadać troszeczkę, jak tam panowie, jak się zawody podobają.
Wszystko nam się podoba, tylko jeszcze nam bardziej się podoba, jak wspominamy nasze lata starsze.
No właśnie dlatego przyszedłem, bo takie buzie uradowane, mówię, na pewno wspominają.
Oczywiście nie możemy ci wszystkiego powiedzieć.
No wiem, to się nie wszystko się nadaje.
Wiesz, o co chodzi?
Nie, nie mam pojęcia.
No, nie wiem, o co chodzi, ale ma rację.
Łukasz gratulacje! Lubią cię tu trochę chyba.
Dziękuję, dziękuję. Słucham?
Lubią cię tu trochę.
Chyba ta, u mnie jesteśmy.
No właśnie, dużo kibiców, to chyba dobrze się walczy wtedy, co?
Bardzo dobrze, szczególnie te pierwsze walki są takie, jakie są. To akurat dzisiaj się przydali.
Jest dobrze, tak?
Mam nadzieję, że będą codziennie.
Na pewno.
<laughs> Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze.
Dobrze, wariacie!
Jak tam, kochaniutki?
Pierwsza rozgrzewkowa.
Pierwsze koty za płoty.
Tak jest.
No ale tam było chyba liczenie, dobrze wszedłeś.
No, zawsze pierwsza walka delikatne przepalenie. Do przodu.
Dzień dobry panowie. Dzień dobry.
Witam, witam.
Co tam słychać dzisiaj?
Pomalutku leci do przodu.
A my się umawialiśmy, kolego, na trening i co?
No właśnie byłem na ważeniu z chłopakami.
No właśnie, ja przychodzę, a tam nikogo nie ma, on zawsze tak...
Ale obiecuję, jutro jest.
Dobra.
Nie wiedział, że jest bożonarodzeniowy targ, nie wiedział jarmarki, ale jak pojechał, to się dowiedział.
Nie, jutro jest. Forma musi być.
Jak trener, ręce nie bolą?
Jakoś sobie radzę. Ledwo, ledwo, ale wytrzymam ten tydzień jeszcze.
Gotowi na walkę?
Proszę?
Gotowy na walkę?
Oczywiście.
Świetna impreza. I co tu więcej powiedzieć, no nie? Dobre walki i oby tak dalej. Powodzenia wszystkim zawodnikom.
Proszę mnie.
Gratulacje, kolego.
Dziękuję.
Który jest który?
Ja jestem ten pierwszy.
<laughs> Jak tam było? Pierwsza walka to chyba taka zawsze na przetarcie.
No dobrze. No troszeczkę tak. Weszła troszeczkę zadyszka, ogólnie walka nie była jakoś mega wymagająca, ale no nabiegałem się troszeczkę, nie będę mówić, że nie. Ale co, jest git, lecimy dalej. Trzymaj tak kciuki.
Panie prezesie, jak zawody? Dużo ludzi dzisiaj, co?
No, dość dużo. A przecież to dopiero początek tak naprawdę, więc się impreza rozkręca. Walki bardzo zacięte, trzeba przyznać. Także będzie się tutaj dużo działo.
Pana to kojarzę skądś.
Twarz znajoma. Oglądamy, kibicujemy. Dzisiaj Majki od nas. No i jutro my.
Zawodnik z narożnika czerwonego Mateusz Urban.
No nie mogę. Po cywilnemu to cię chyba pierwszy raz widzę.
Tak, przyjechałyśmy, zaczynamy, oglądamy naszego kolegę, wspieramy nasz klub.
No wziął i Mateusz wygrał znowu.
Tak, znowu nic nie zaskoczył, także...
Nic nadzwyczajnego, cały czas wygrywa.
Tak, tak, tak.
Lecę do ciebie, Mati. Mimo ciężkiego sezonu cały czas w formie, jak ty to robisz?
O, już końcówka sezonu. Zaraz odpoczynek.
No ale nie widać po tobie, idziesz jak burza, znowu wchodzisz, wygrywasz, jak to się dzieje? Talent masz jakiś czy co?
Ciężki trening tylko.
Gratuluję. Ten to się tylko pręży, nic nie robi, tylko się napina.
To napinka musi być.
A trener co tak chodzi? Nie ma Damiana? Zgubił się?
No nie nudzę się ci powiem. Nudzę się.
Nudy, nie? Nic się nie dzieje. Po walce, przed walką, bo ja już się gubię.
Przed walką.
Przed walką, dobrze.
Czekamy z niecierpliwością.
No ja widzę, jest skupienie, jest koncentracja.
Całkowicie.
Super, powodzenia.
Dzięki.
Panowie, a wy wędki składacie, czy jak? Jak to to nie ta impreza jest. Walczyłeś chyba, nie?
Walczyłem, no.
Ciągle ci mało?
<laughs> Waga, niestety.
Dawaj, dawaj, Kamil, zacznij!
Kamil, mocno odważniej troszkę, na tą lewą łapiesz już.
Przygotuj lewą!
Przygotuj ten lewy prosty, dawaj!
Witamy na Mistrzostwach Polski.
Witamy.
Zła śmietanka jest. Same orły. Nie uciekaj, nie uciekaj, smacznego.
Ja tylko tyle jem.
Integracja związkowa.
Przynajmniej wagi nie musi robić.
Taki plus.
Jak tam na zawodach dzisiaj?
Zajebiście. Mogę przeklinać? No cóż, ogólnie nie nudzę się. Mam tutaj pierwszy rząd praktycznie na walkę, więc nie narzekam. No i cóż, wspieram.
Mocno przychodzą?
Mocno przychodzą. No mówię, tutaj mam listę za chwilę z wielką chęcią wspomogę energetycznie wszystkich zawodników. Ja nigdzie nie uciekam stąd, więc zapraszamy do diety od brokuła.
Także zapraszamy, mogą przychodzić.
No ja tu czekam na was.
Wchodzimy.
Co trener, wchodzicie?
Wchodzimy. Po wygraną.
Kacper Wojtas.
Kacper, gratulacje!
Dziękuję.
Jak się czujesz teraz?
Bardzo dobrze, wygrana jednogłośna.
O, teraz będzie lepiej trochę mówić, nie? Wygodniej.
Już będzie ta pierwsza walka stoczona, czy już będzie wejście w ten turniej. Na pewno będzie.
Gratuluję! Czekaj, co tu się wyrobiło?
Idziemy po złoto, co mogę powiedzieć.
Jak tam, jest na co popatrzeć?
Oczywiście, coraz lepsze walki się wyłaniają teraz, tak?
Runda druga.
Jutro mamy ćwierćfinały i z dnia na dzień coraz lepsza selekcja będzie.
Na chwilę tylko trenera zostawiłem, a trener już jak piękna dziewczyna to zawsze obok.
To jest mój przyszły świadek ze ślubu będzie.
Boże.
No. Tak.
Strach trenera zostawić tutaj, a od jutra dziewczyny walczą.
No.
Wiem.
Jak to miło was widzieć, dziewczyny.
No, nie.
Która jest która? Bo to zawsze takie pytanie muszę zadać.
50 na 50 zawsze.
Gratulacje, Mike, robota zrobiona, co?
Dziękuję bardzo, tak.
Ale
Mocna walka, ale jak zwykle pierwsza taka na otwarcie mistrzostw, także jedziemy dalej, teraz będzie coraz lepiej.
przeciwnik dużo charakteru.
Tak, dużo charakteru, twardy przeciwnik, także fajna pierwsza walka, nie?
Ale byłeś troszkę sprytniejszy, te ciosy bardziej dochodziły.
Tak, byłem sprytniejszy, szybszy i to wykorzystałem.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Do was, bo was to tylko raz na rok widzę, kochaniutka. Tylko przyjeżdżasz, odbierasz mistrzostwo i wyjeżdżasz.
Bo ja jestem na najważniejszej imprezie.
Profesorze, czy jak mam tytułować?
Na razie, panie doktorze, ale zobaczymy, co będzie dalej.
Stary, gratuluję, no robisz dobrą robotę dla boksu.
No, cieszę się bardzo.
A
Pokazuję, że też boks, że można, oczywiście tak.
że można. A powiedz mi, dzisiaj walczysz, jak to jest?
Tak, dzisiaj walczę, mam 13. walkę.
O, to jeszcze troszkę.
Ringa. Także jeszcze trochę, ale już powoli trzeba się przygotowywać.
Na robocie wreszcie cię złapałem.
Tak. Teraz już wyglądam jak ja.
No nie, no jak widzę, Daria, że jesteś, to muszę podejść. No jak tam zdróweczko?
Cześć, dobrze wszystko.
Będziemy się widzieli częściej?
Na pewno.
No to rewelacja, nie przeszkadzam. Jakieś ważne rzeczy, tak?
Tak.
A to nie przeszkadzam.
Szkolenie, szkolenie.
Szkolenie, jak sprawdzać. Gratulacje, jak się czujesz po walce?
Może być, może być.
Może być?
Rozgrzewkowe, jak to mówią. Z turniejem będzie lepiej.
Mati, gratulacje!
Dziękuję.
Dobra walka była. Co? Co?
Można zawsze lepiej można, zawsze.
Jak tam zdróweczko jest?
Powiedzmy, jest dobrze. Fajna walka. Końcóweczka!
Dawaj, Derby! Nikodem wśród kibiców, tak?
Zawodnik z narożnika czerwonego Ryszard Miłek.
Dobra walka była, zadowolony trener?
Bardzo dobra. Bardzo dobra. Bardzo jestem zadowolony.
Trener jest ich trochę podopiecznych. Jeden schodzi, drugi wchodzi. Dzieje się. Jak się czujesz po walce?
No tak, kurczę, mogło być o wiele lepiej. Sądzę, że
No już nie narzekaj, no wygrałeś.
na pewno to jest pierwsza walka jest zawsze dla mnie najgorsza, przynajmniej mam nadzieję, że będzie o wiele lepiej jutro. Że jutro pokażę pełnią swoją możliwości. I co? I lecimy dalej, po medal.
Trzymam kciuki.
Dziękuję.
Ja bym się tak z nim nie bawił, on się nie zna na żartach.
On lubi, on lubi.
Nie? No nie wiem do końca, czy on tak lubi. Tak sobie tylko idę popatrzeć. Ale by była awantura?
Ale by ci szkiełko poszło!
A ile radości od razu, nie? Krzywda ludzka, to od razu się...
Ty to umiesz mi humor poprawić.
A?
Więcej ciosu! I jeszcze do przodu! Tak! Mam to!
RSI w rundzie drugiej zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego Nikodem Koza. Narożnika niebieskiego Nikodem Szafarz.
Trener się trochę zdenerwował, widziałem.
Bardzo, ale to bardzo.
Na ringu 10-minutowa przerwa.
Widziałem.
Ale dobrze się skończyło. Jednogłośnie tak, żeby.
Nikodem, nie możesz tak trenera denerwować, zobacz.
No nie mogę właśnie, nie mogę.
No, ale jak? No pierwsza walka i poszło.
No pierwsza walka i poszło, no.
Jest jednogłośnie, ale trochę błędów było, bo trener się strasznie denerwował.
To nie miało być to, co zakładaliśmy trenerem, ale pierwsza walka to taka przejściowa, myślę, że jutro będzie o wiele lepiej.
Trzymamy kciuki.
Dziękuję.
Zawodnik z narożnika czerwonego Damian Durkacz.
Bokserski spryt i nieuchwytność, czyli Damian Durkacz.
Tak. Dobrze jest, dobrze jest.
No jest dobrze.
Troszkę się ślizgałem na ringu. Trochę nogi mi są jakby nie współpracowały z ciałem, ale pierwsza walka spokojnie.
To jedziemy.
Kleju, tynku na te podeszły i Lecimy dalej, lecimy.
Jedziemy dalej.
Pozdrawiam.
Powodzenia.
Z narożnika niebieskiego Piotr Niemulski.
Gratulacje panowie, gratulacje trener, jak się czujesz?
Dziękujemy, czujemy się super, otworzyliśmy te mistrzostwa z przytupem, nie było lekko, ale dopiero się rozkręcamy, więc powodzenia dla wszystkich zawodników.
Dzięki.
Na skutek RSC w rundzie pierwszej zwycięża i awansuje do dalszej fazy Mistrzostw Polski Seniorów doktor nauk matematycznych Rafał Barczyński.
Rafał, można powiedzieć, że dobrze wszedłeś w turniej.
Dobrze to obliczyłem, no jak na matematyka przystało. Dziękuję za zapowiedź.
Gratulacje.
Dzięki. No jutro następna walka, także proszę trzymać kciuki.
Powodzenia.
Dzięki.
I na trybunach łapiemy pana prezesa. Panie prezesie, chyba udany turniej. Dobrze się rozkręca.
Jest
walki eleganckie.
Coraz lepsze, coraz lepsze.
Czerwonego Paweł Sułecki.
Nudy! Bracia wygrywają! Nic się nie dzieje!
Nic się nie dzieje. Lecimy dalej.
Gratulacje!
Dziękuję bardzo.
No jak, gratulacje, jak mówiłeś, tak było.
No tak, staram się wygrywać. Wiadomo, pierwsza walka. Nie będę wszystkiego tutaj zdradzał w pierwszej walce, ale wygrałem, także się cieszę.
I do przodu.
Tak jest.
Powodzenia. Czy ja tu widzę mistrzynię świata? Co prawda trochę w innym sporcie, ale gratulacje.
Dziękuję bardzo.
No już się chyba przeciwniczki boją, jak przyjechałaś.
No, mam nadzieję.
Trzymam kciuki w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Z narożnika niebieskiego Karol Pawlik.
Karol, mówiłeś, że przyjdziemy dalej, no i idziesz dalej.
No i wszystko idzie zgodnie z planem. Jutro chyba następna walka. Trzymajcie mocno kciuki. Forma jest dobra i jedziemy dalej.
Gratki.
Pozdro.
Więcej! Więcej, więcej! Mateusz!
Nie dajemy się rozkręcać, tak! Bardzo, jeszcze raz pociągnij z dołu! Czujny masz być!
Narobił.
Bił mi koleżkę.
Poddania przez sekundanta w rundzie trzeciej zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego Dawid Kruczkowski, UKS Box. Drodzy Państwo, to był ostatni pojedynek z dwóch ringów, ringu A i z ringu B.
Dawid, gratulacje.
Jutro kolejna seria.
Dobra walka, dużo charakteru przeciwnik pokazał.
Tak, przeciwnik miał charakter, pokazał charakter.
A ci z Radomia to i wszyscy tacy sami.
Tak, wszyscy charakterni są, nie?
No, ale gratulacje na koniec, chyba się cieszymy tutaj dzisiejszego dnia.
Tak, pierwsza walka, wejście w turniej. Jestem zadowolony.
A trener też zadowolony?
No tak, weszliśmy w turniej, wiadomo jak to jest, to są Mistrzostwa Polski Seniorów, najlepsi z najlepszych. Weszliśmy w turniej zwycięską walką, jestem bardzo zadowolony. Czekamy na następne pojedynki.
Do zobaczenia jutro, tak?
Do zobaczenia.